Cześć widzowie, witam was serdecznie na kolejnym odcinku w moim kanale, a dzisiaj oprowadzę was po moim Monopoly Go. Tak jak był odcinek na moim kanale niedawno całkiem, że oprowadzałem was po moim Brawl Stars, to dziś was oprowadzę po moim Monopoly Go. A w połowie fi- jakiejś filmu będą dwie niespodzianki, więc koniecznie oglądajcie do końca. Dobra, więc zacznijmy sobie od poziomu. Jak widzicie, aktualnie mam poziom cztery tysiące sześćset siedemdziesiąt, co jest nawet ładnym wyczynem. Aktualnie mam mm, planszę sto trzydzieści jeden. A znajomych ile mam? W sumie nawet nie sprawdzałem sam. piętnaście. Mój znajomy z największą liczbą poziomu ma poziom dziewięć tysięcy sześćset dziewiętnaście, co jest nawet ładną liczbą. Aktualnie mam sto pięćdziesiąt dziewięć naklejek ze sto osiemdziesiąt dziewięć i pozostało osiemnaście dni, więc myślę, że nawet mi się uda dokończyć i będę miał piętnaście k kostek i ponad dziewięć milionów ten monet i jakiś pionek, więc myślę, że dam radę, wierzcie we mnie. Mój rekord największej ilości zebranych monet w napadzie to, jak widzicie, dwa miliardy siedemset pięćdziesiąt milionów. Moim obecnym rekordem najdłużej niezrobionej zemsty na danym graczu w Demolce jest Ethans. pięćdziesiąt cztery dni temu mnie zaatakował. No w sensie potem już go zaatakowałem, ale to, to i tak ładna liczba. Moim rekordem zebranych najwięcej monet naraz to jest, uwaga, cztery miliardy trzysta siedemdziesiąt trzy miliony dziewięćset pięćdziesiąt osiem tysięcy pięćset. Bardzo ładna liczba. Najwięcej zebranych zakręceń naraz to dwa tysiące dwieście dwadzieścia osiem. Bardzo ładnie. Ogólnie mam siedem pionków. Takie są moje pionki. Mam pięć tarcz. Takie są moje tarcze. Jak widzicie. I mam dwadzieścia emotikonów. Takie są moje emotikony. Bardzo ciekawe moim zdaniem. Dosyć interesujące. No i właśnie mam tą niespodziankę. Jest kasa społeczna do otworzenia. Taka, taka społeczna kaska w ramach tego, że, że oglądacie moje filmy. No to macie, jak otwieram kasę społeczną.
I, i zobaczycie wtedy, raz na zawsze zobaczycie, jakiego ja mam zawsze pecha. Chociaż teraz to nawet całkiem ładnie mi się zrobiło. I naklejki, czy będzie jakaś nowa? Pewnie nie. No właśnie. No bo jak się ma prawie wszystko, no to ciężko cokolwiek wydropić, bo już wszystko się prawie ma. Tak jak w Brawl Starsie, jak masz dużo rzeczy, to już potem nie masz co wydropić, więc już nie ma tej frajdy. Nie wierzę. Jak ja teraz trafię na tego ziomka, no to będę bardzo szczęśliwy. Proszę, proszę. Ajajaj, kluczyk. Ale razy dwadzieścia pięć to też jest całkiem ładna sumka. sto sześć milionów, przynajmniej coś za to ulepszę. A jaka jest ta druga niespodzianka? Ta druga niespodzianka jest ta, ta, taka, że już Wam mogę zdradzić specjal na pięćdziesiąt subów. Jak mój kanał uzyska pięćdziesiąt subów, to zrobię na niego taki mini specjal, gdzie będzie pierwszy live. Oczywiście jeszcze nie będzie widać mojej twarzy, ale będzie pierwszy live, na którym trzy losowe osoby, które polubią mój filmik, zostaną wylosowane do tego, aby dodać mnie do znajomych w ten, w Brawl Stars i to z głównego konta. Ogólnie łapki się liczą. Właśnie pod koniec live'a będę losował te trzy osoby. Łapki, zostawienie łapki się liczy do końca właśnie tego live'a, więc polecam Wam śledzić mój kanał a, i zostawić suba, aby już za niedługo mieć mnie w znajomych w Brawl Stars, bo może to akurat na Was wypadnie, nigdy nie wiadomo. Ja się z Wami na razie żegnam, trzymajcie się, cześć.